No i piękny glonojad. Muszę wreszcie mu naprawdę kupić samicę, bo sam samiutki jest jak ten palec. Latka mu lecą. No i oczywiście ten się łobuz interesuje, bo to jest jak łobuz jeden wielki. Tak, o tobie mówię. Ślimok zapierdziela. Zobaczcie. Ciekawe, czy młódki jeszcze są, czy już wszystko wyżarły. Nie widać już młodych. Znaczy, że zostały już... A nie. Przepraszam, jest młode. I to spore młode. Widzicie? Spory młody maluszek. Jaki ładny. Jeden się utrzymał. Ale to tylko jeden. Tutaj rybole od wierzchu. O, żarłoki. Reszta moich ryboli. Ale młodziak się utrzymał. O, polująca kakadu. Zobaczcie, jak wystrzeliła już. O, może coś zjemy. No, nie ma już jedzenia. Nie, nie, nie. To za dużo, to niezdrowe, jak to się mówi. Dla nich też. Dzisiaj jedzenia dostały. Piękna jest ta samiczka gubika. Naprawdę piękna. O, młoda wyszła ta. Plateczka tutaj jeszcze. Samiczka wyszła, zobaczcie, kakadu. Samczyki. Opa, tu dwie samice są. I wszystko się ładnie chowa. Oj, nie mogę się doczekać, żeby wam to nowe akwarium pokazać. I co ja tam sobie wymyślę, co z tym zrobić i tak dalej. Teraz wam takie trochę z daleka pokażę, jak to wygląda ładnie. O. Super to wygląda. No. No i co tu jeszcze ciekawego? Hirysy odpoczywają. O, jeden odpoczywa.
Kiryśnik. Tutaj drugi. Gdzieś tam z tyłu. Mieczyki. Ładnie sobie radzą. Samczyk wojuje z samczykiem. Od czasu do czasu. Ale to tylko od czasu do czasu. Tutaj zobaczcie, młoda molinezja. I to będzie samiec. Czy trzeba dokupić samicę? I czarną, i żółtą. No inaczej będzie za mało samic. A tak to superancko. No dobra. Na razie, siema wszystkim.